Cześć wszystkim! Dzisiaj kończę sobie okrywać folią moje grządki i wieje niesamowicie. Ale to dobrze, bo dzięki temu pokazuje mi to, w których miejscach ta folia nie jest dobrze przymocowana, gdzie trzeba poprawić, dzięki czemu będzie się trzymało. Ja mocuję sobie tą swoją folią, folię na dwa sposoby. Po bokach, powiedzmy tak co dwa przęsła, daję takie mocniejsze właśnie, nie wiem jak to powiedzieć, no to nie są kołki, ale takie mocniejsze mocowanie, żeby ta folia była mocno wbita, bo tego typu kołeczki nawet nie chcą przebić folii. Zatem nie spodziewam się, żeby się trzymały, a na pewno nie będą się trzymać na tak miękkim oborniku, jaki ja tutaj mam, gdzie można łatwo włożyć taki kołek i wyjąć. Co najwyżej mogą zacząć trzymać, kiedy tutaj to będzie trzymać, kiedy te, ten kołeczek będzie opleciony przez korzenie, no to jest szansa, że faktycznie się utrzyma, ale do tego czasu nie wierzę w cuda, żeby miało mi to tą folię utrzymać. Więc ym, takie mocniejsze mocowanie jest co takie drugie przęsło, a co każde pomiędzy właśnie daje te kołeczki. No i tak jak widać, one tutaj są, żeby ta folia się po prostu nie podnosiła i na razie zdaje egzamin, wieje i, i dobrze się to ma. Tu mi brakło, więc muszę dokupić jeszcze, jeszcze tego, tej folii. I końce też będę zabezpieczać właśnie tymi mocniejszymi elementami. Zaraz Wam pokażę, jak to w ogóle wygląda. Nie ma szans, żeby to porwał wiatr, bo to wygląda tak. Więc jest to konkretne, konkretne mocowanie i wiatr mi tego nie porwie, ale że mam ograniczoną ilość, no to muszę niestety się wspomagać tymi, pożal się Boże, kołeczkami. E, więc jak chcecie mieć mm, mocne zabezpieczenie, to e, raczej nie polecam Wam takich e, plastikowych, czy raczej nie polecam Wam takich plastikowych elementów, bo po pierwsze w ogóle nie chcą się przebić nawet przez tą folię, e, więc jak macie jakąś tam grubszą, twardszą ziemię, też się nie przebije. E, a z kolei jak macie miękką ziemię, to się przebije, ale też nie będzie się tak trzymać, no bo siłą rzeczy na takim miękkim nie ma szans, żeby to się dobrze trzymało. E, <laughs> powiem Wam szczerze, że już takie zwykłe nożyczki szkolne lepiej sobie radzą, lepiej przebijają tutaj tą folię niż takie kołki. Więc polecam Wam rozejrzeć się za czymś solidniejszym. Ja skończę, jak skończę tutaj tą część, to muszę zrobić dokładnie to samo z częścią tam na dole. Zabezpieczyć lepiej tę folię.
bo wiatr mi tutaj pokazuje słabe punkty tej folii. Mam też folię wyłożoną już wcześniej tutaj na tej grządce i tutaj się pięknie to trzyma, ponieważ jest położona, są na tym położone palety i solidne kamienie. Więc tu się nie spodziewam, żeby mi to ruszyło, a nawet jeśli, to i tak na, nawet jeśli gdzieś tam miałoby się tutaj spod tego kamienia wyrwać, no to na pewno nie wyrwie się już z palety. Już paletę podnieść nie zdoła. W związku z czym tak to u mnie wygląda. Jak skończę, to Wam pokażę, co udało mi się dzisiaj zrobić. I udało mi się tutaj okryć plandeką, no i zabezpieczyć tymi słabymi kołkami. Co do nich nie mam pewności, jak to będzie, bo plandeka nie będzie na lata, jak w przypadku właśnie tutaj wyżej grządki pod truskawki. Ona może w sezon, zobaczymy, jak będę mieć potrzebę, bo jeszcze tutaj nie siadłam przy stoliku, żeby sobie zaplanować ogród na ten sezon, ale z tego co widzę, to tutaj, gdzie jest plandeka, najlepiej będzie, jak będą rośliny takie, które będą mogły rosnąć na powierzchni plandeki, czyli przebijam korzonek, jak na przykład w przypadku dyni, jak na przykład w przypadku cukinii czy ogórka, a ona resztę położy się tutaj po tej plandece. Na pewno nie mogą to być rośliny korzeniowe, które sobie tutaj właśnie usunęłam na tych grządkach, które są okryte. Także jeszcze muszę się zastanowić, czy potrzebuję aż tyle ogórków, aż tyle właśnie dyń, żeby tutaj te wszystkie grządki tak zostawić. Zobaczymy. Jeszcze, tak jak mówię, do przemyślenia. Niemniej jednak jest to już pozabezpieczane i wiatr tutaj sprawdza wytrzymałość, bo wieje. Nagrywam właśnie w międzyczasie, kiedy przestaje wiać, ale jak widać wszystko mi porywa, łącznie z jakimiś tam reklamówkami, więc muszę za chwileczkę, nie reklamówkami, tylko to są te folie z plandeki, więc będę musiała sobie je czym prędzej pozbierać. O, zobaczcie, już tam się podnosi, bo spód nie jest zabezpieczony ze względu na to, że mi brakło właśnie tej agrowłókniny, którą już dokupiłam. No i zamierzam to uzupełnić, jak tylko przyjdzie, zabezpieczyć dobrze dół. Tych kołków właśnie nie wykorzystuję tutaj na tą plandekę, bo naprawdę szkoda. E, tak mój ogród jeszcze nie wyglądał.
No i zobaczymy, jak długo wytrzymam taką plandeką. A może mi się spodoba, bo może mi tutaj ułatwi e, życie i być może tak zostanie na dłużej. Zobaczymy, czy ten, ten sposób uprawy na ten moment, e, obawiam się, że może troszeczkę za dużo tutaj tych grządek okryłam, ale przynajmniej będzie mi łatwiej wysiewać, kiedy będzie tutaj mm, przegnite pod spodem, mm, przegnite roślinki. Także tak to wygląda. A ja zabieram się za kolejne czynności. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.